Tak, kochani, jeszcze popracuję chwilę nad tym kufrem i się położę spać. Tylko troszkę chciałem jeszcze popracować nad tym kufrem. Czy da go się troszkę ulepszyć, czy będzie dokładnie taki sam jak ten, co jest tu. No dobra, kochani. No to przystępuję do pracy. Tak chwilę popracuję i się kładę. Siema, pa, buziaki. Bardzo wam dziękuję, że poświęcacie chwilę czasu na obejrzenie filmu. Bardzo wam dziękuję, jesteście kochani. Dzięki wielkie, będę się bardziej starał.